Może dlatego musiałem złożyć to zapewnienie, że oni wiedzą, że ja podnoszę tutaj średnią statystyczną profesorów na metr kwadratowy, a jednostka wykładowa wynosi 90 minut, więc postaram się jakoś w tych trzech zdaniach zmieścić. Bardzo dziękuję Wysokiemu Jury za docenienie tej książki jako przykładu pisarstwa historyczno-literackiego. Pisarstwo historyczno-literackie jest pisarstwem użytkowym, ale w jakim sensie powinno też być, i ja się o to starałem, być pisarstwem, czy też mieć jakiś związek z pisarstwem sensu stricto. Znaczy historia literatury przetrwa, jeżeli będzie łączyła przyjemne z pożytecznym, jeżeli będzie pożyteczna, ale także w pewien sposób przyjemna dla czytelnika. To chciałem osiągnąć i bardzo dziękuję, że właśnie Nagroda Literacka na to zwróciła uwagę. Drugie zdanie. Bardzo chcę podziękować wydawcom serii Literatura i Pamięć, Instytutowi Pamięci Narodowej i Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji za to, o czym mówiła pani profesor Dorota Heck, ale też za to, że chcieliśmy, przygotowawszy nową podstawę programową, przywracając lektury z kanonu polskiej literatury do szkoły średniej, dać nauczycielom jakąś pomoc w ich omawianiu. I to jest bardzo ważna i cenna decyzja prezesów Instytutu Pamięci Narodowej, że oni przygarnęli historię literatury, którą nie musieli się zajmować. Za to jestem szczególnie wdzięczny. Jestem szczególnie wdzięczny wszystkim redaktorom i urzędnikom, których nie wymieniam, za to, że właśnie taką odważną decyzję podjęli, oby ta seria ukazywała się jak najdłużej. I wreszcie trzecie zdanie. Moja książka, co jest rzeczą oczywistą, nie jest całkowicie samodzielna. Ja oparłem się na innej książce, na panu Tadeuszu Adama Mickiewicza i na pewno mojej książki nie byłoby, gdyby tamta wcześniej nie została napisana. Dlatego chciałbym podziękować Adamowi Mickiewiczowi. W szczególności za to, że napisał pana Tadeusza. Ja się bardzo obawiałem, że moja książka mu się nie spodoba i będzie miał do mnie jakieś pretensje. No ale teraz, kiedy się dowie, że ona została wyróżniona, to może jakoś da się udobruchać. Bardzo dziękuję.